Siemanko, jestem Spiki, spotykamy się w Minecrafcie. Tak, możecie po wszystkim zobaczyć, że jesteśmy w nowym domku, mam nowego teksturpaka. I dobra. No, domek tak wygląda, to są skrzynki, tylko w tej coś jest. Jakieś tam pierdółki. I tutaj, no nie wiem dokładnie, co to jest, ale ważne, że coś jest. No dobra, no z dołu tutaj nie jest to zagospodarowane, to jest taka platforma. I tak, w związku z tym, że to nie ma drzwi, to bałem się, że mopki mi tutaj wejdą. A więc postanowiłem zrobić takie coś. No i tutaj mopków raczej no, nie powinno być. Rozumiecie? Tutaj może sobie wypłynąć. Czemu ich nie powinno być? No bo jak one wejdą po drabinie, jak one wpłyną pod wodę? No jak? Dobra. <clears throat> I w związku z tym, że mam dużo że mam jeden diament, właściwie 9, trochę desek, dębowych oczywiście, i w skrzynce mam coś takiego. Tak, płyta muzyczna. A więc pójdziemy sobie zrobić takie coś, znaczy nie takie coś, tylko otwarz do tego i posłuchamy, o ile to się <laughs> nagra. Bo nie wiem, czy to się nagra, czy się nie nagra. Jeszcze zanim wyjdziemy, pozbieramy sobie trochę tej trzciny. Trzciny, chciałem powiedzieć. O. Dobra. I teraz tak, zrobiłem takie coś. <clears throat> Jak spadnę, to się nie śmiejcie, bo ja takie trochę chamskie zrobiłem. O, widzicie, że na przykład tutaj takie chamskie, że się rozpędzasz, tutaj na kratka wstępu, a tutaj to samo. I jak spadnę, to znaczy, że o właśnie, mam laga, albo przez to, że takie małe to jest i że mam takie małe okno z Minecrafta i praktycznie na tym nic nie widzę. No, bo tutaj to fail. Normalnie to skacze z 1000 razy lepiej. <clears throat> Ale no, przecież czego nie nagram. Oczywiście będę miała lepszą kartę graficzną, ale... Tak, to jeszcze trochę przerobiłem. Tego dirta całego, kobla i wszystko, co tu było. Zamieniłem na stone'a. O, tak to na dole coś jest jeszcze. No. I tak, teraz <clears throat> musimy... A, jeszcze trzciny nazbierałem. Teraz musimy wyłapać to, co potrzebujemy. Ale dla mnie to nie będzie zbyt łatwe.